Szczęśliwi, którzy zabiegają o pokój, ponieważ oni zostaną nazwani synami Bożymi. To jest siódme błogosławieństwo z kazania na górze u Mateusza. I my dzisiaj chcemy to słowo, to błogosławieństwo uczynić naszym dniem rekolekcyjnym i wejść w nie w tym czasie jak się da głębiej. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój w Biblii Tysiąclecia, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. I dzisiaj wzmocnijmy się jeszcze jednym słowem z Ewangelii według świętego Jana. To się dzieje tuż przed śmiercią Chrystusa, kiedy zapowiada, że odchodzi. Wspomożyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, pouczy was o wszystkim oraz przypomni wszystko, co wam powiedziałem. Pozostawiam wam pokój. Obdarzam was moim pokojem. Ale ja nie obdarzam was w taki sposób, jak czyni to świat. Nie pozwólcie, aby wasze serca były wstrząśnięte. Nie lękajcie się. Słyszeliście przecież, co wam powiedziałem. Odchodzę, lecz powrócę do was. Gdybyście mnie miłowali, to rozradowalibyście się, że idę do Ojca. Ojciec bowiem jest większy ode mnie. A mówię wam to teraz, zanim się stanie, abyście uwierzyli, gdy to nastąpi. Już nie będę długo z wami rozmawiał, gdyż nadchodzi władca tego świata, który nie ma nic wspólnego ze mną. Trzeba jednak, aby świat zrozumiał, że miłuję Ojca i tak postępuję, jak On mi polecił. Wstańcie, chodźmy stąd. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. <clears throat> Te słowa, które wypowiada Książę Pokoju, Jezus Chrystus, dawca pokoju, te słowa, które znowu nas wprowadzają w błogosławieństwo kolejne, w ramiona Boga, że człowiek, który coraz bardziej jest bliski Jezusowi, będzie dawcą pokoju. Im bardziej będziemy odchodzić od Chrystusa, tym bardziej będziemy ludźmi podziału, konfliktu, rozłamów. Mimo że znowu zobaczmy, że to też jest ten czas rekolekcji nam pokazywał, że próbowaliśmy tak rozważać te błogosławieństwa, żeby zobaczyć w każdym błogosławieństwie pewną opozycję, co nas może prowadzić do przekleństwa, a co nas prowadzi do błogosławieństwa, właśnie do wody życia.
I od początku też widzieliśmy, żeby też wszystkiego nie potępiać, bo chociażby, myślę sobie, ubóstwo od początku, przyglądaliśmy się tej opozycji, co znaczy być albo mieć. My i tak mamy dużo rzeczy. Mamy ciało, mamy rozum, mamy rzeczy, mamy wiele rzeczy do dyspozycji. Czyli nie da się żyć, być bez mieć. A z drugiej strony, czyli mieć to nie jest nic złego. A z drugiej strony to mieć może tak bardzo zniszczyć być i uczynić człowieka bogatym, przeklętym, oddzielonym od tego, który mówi ja jestem. I przestać w ogóle być tylko w całe życie. I patrzyliśmy później tak samo na drugie błogosławieństwo, smutek. Sam smutek nie jest zły, ale faktycznie, ale kiedy zamknie się sam w sobie, kiedy zabraknie błogosławieństwa, pocieszenia od Pana, staje się przekleństwem. I dzisiaj podobnie. Jesteśmy zaproszeni, zobaczmy, że czy konflikt sam dzisiaj jest godny potępienia, uciekajmy od konfliktów? I myślę, nie. Czasem trzeba wejść w konflikt. Pamiętamy to słowo Jezusa, które powiedział, które wydaje się sprzeczne z tym na pierwszy rzut oka. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam rozłam. I czy to jest sprzeczne z tym dzisiaj błogosławieństwem, że Chrystus mówi w pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, ja jestem waszym pokojem. Właśnie często bez rozłamu, bez wejścia w doświadczenie mieć, nie wejdziemy w doświadczenie być, nie, bez przejścia przez grzech, przez doświadczenie naszych ułomności, przez smutek, nie zostaniemy, bez smutku nie zostaniemy pocieszeni. Bez doświadczenia dzisiaj często wejścia otwarcie w konflikt. I uwaga, nie chodzi o budowanie, o dzisiaj, o wymyślanie i obrażanie ludzi i innych, żeby dzisiaj konfliktować się. To jest wejście w konflikt, który i tak u ciebie w życiu jest. Tylko jest mocno poprzykrywany. Albo udajesz, że go nie ma. I wtedy pokój jest pozorny. Właśnie wejście głęboko nieraz, czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój pozorny? Nie. Dlatego Chrystus nie boi się nieraz trudna jest ta mowa. Któż jej może słuchać? Zobaczmy też na synodzie. Czasem można było mieć taką pokusę, żeby podobać się ludziom, stworzyć taką fajną atmosferkę. I młodzieży się spodoba, i ludziom się spodoba. A w Kościele tego brakuje. Owszem, ale to nie tędy droga, żeby tworzyć atmosferkę i żeby tworzyć jakiś zewnętrzny nastrój. To będzie wydmuszka, pustka. Jak zejdziemy, porzucimy Ewangelię dla nastrojów, dla konwenansów i stworzymy atmosferę. Przy tym nic nie zostanie po paru tygodniach.
Ludzie szukają życia, prawdy i nawet jak często trzeba się zaprzeć samego siebie i przechodzić przez konflikty, bo szukają prawdziwego pokoju. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję, Chrystus mówi. I właśnie On nam daje przez doświadczenie prawdy, przez doświadczenie konfliktu, przez doświadczenie rozłamu, żeby przyznać się, żeby wejść, żeby zanurzyć się w swoją biedę, w swoją wojnę. I z tego idzie pojednanie. Pojednanie nie idzie po powierzchni. Głębokie pojednanie. Powierzchowne tak, no. Dzień dobry, dzień dobry i niby się pojednaliśmy. A tak naprawdę dalej żal, dalej ból, dalej niewybaczenie gdzieś głębokie, emocjonalne i gdzieś na dnie serca. Bo niedotknięte, bo niewyjawione, bo nie ma odwagi, bo nie ma światła. I dzisiaj zobaczmy, że to błogosławieństwo będzie nas prowadziło do pojednania. Często przez rozłam. I przeciwieństwem jest konflikt stały, który coraz bardziej narasta i wojna. Przeciwieństwem jest to, że coraz, coraz bardziej jestem skłóconym człowiekiem. I zobaczmy, po czym poznamy, że będziemy coraz... Jeżeli człowiek, skąd się biorą wojny wśród was? To mówi Słowo Boże. Czy nie z żądz, które panują w waszym ciele, w waszym sercu? I to jest, tu się biorą wojny najpierw. Jak tu jestem skłócony wewnętrznie, tutaj nie wejdę w wewnętrzny konflikt swój, tutaj nie wejdę w głębię swojego życia, to tak naprawdę nie mam szans, żeby tutaj nie wejdę z całym sobą, żeby Chrystus mógł wejść za mną z pokojem, z pojednaniem. Jeżeli Go nie wpuszczę też do tych przestrzeni mojego ubóstwa, mojej wojny, moich kłótni, waśni. I właśnie a obietnicą tego błogosławieństwa jest bycie człowiekiem pojednanym. Pojednanym, pojednanym z braćmi, pojednanym z sobą, pojednanym ze światem, pojednanym z własną historią poranioną. Że i tego nie zrobimy sami. To będzie zawsze powierzchowne. Tego nie da świat. Ten pokój, który ja wam daję, nie tak daje świat. Nie taki wam daje pokój. Pokój dogłębny, pokój wieczny, szalom. Mówię wam, pokój wam, pokój temu domowi. Przekażcie sobie znak pokoju. To jest to. I dzisiaj jeszcze to jest zdanie, które ja w Eucharystii przeżywam zawsze bardzo mocno. To jest to tuż przed przekazaniem znaku pokoju. Panie, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła.
I to jest takie oparcie dla mnie, że nie na wiarę moją, nawet co do tego nie jestem pewien. Nie zważaj na grzechy moje, lecz na wiarę swojego Kościoła. To jest zupełnie przeniesienie gdzie indziej punktu oparcia, koncentracji. Nie koncentruję się już później na sobie. To jest gdzieś później, myślę, profil człowieka pojednanego, który patrzy na dobrą nowinę, na wiarę Kościoła, na pokój Chrystusowy, który jest dla mnie darem i dzięki któremu żyję. Już nie sam tylko na swoich przedsięwzięciach. Nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła, na wiarę Chrystusa. I stąd płynie pokój. I później jest, przekażcie sobie znak pokoju. Niech to błogosławieństwo dzisiaj, a zanim jest ta drugi człon, będziecie nazwani synami Bożymi, dziećmi Bożymi. Będziecie jak Chrystus, książętami pokoju, ludźmi pogodzonymi ze wszystkim. Człowiek pogodzony to jest człowiek szczęśliwy, to jest człowiek pokoju. I przy tym się też odpoczywa, jak przy wodzie spokojnej. A człowiek skłócony chlapie emocjami, chlapie słowami, chlapie czynami, całym sobą. Zresztą nie może inaczej. Jest porozbijany. I my wszyscy tego potrzebujemy. Niech pokój Pański dzisiaj przez to słowo i przez dzisiejsze doświadczenia, przez cały synod, niech się szerzy pokój. Niech się szerzy szalom. Pokój wam. A przekażcie sobie znak pokoju. Amen.